Dzień dobry, dobry wieczór wszystkim, z tej strony Ryba Venryba. Jest aktualnie godzina 18:46, jak to nagrywam, ale nie mam pojęcia, do której to zmontuję i wstawię. W każdym razie witam was wszystkich w kolejnym odcinku ze Skyblocka. Ogólnie to w dzisiejszym odcinku chciałbym dokładnie i szczegółowo omówić i pokazać wam również ogromną kaktusiarkę, którą zbudowaliśmy właśnie z ziomkami tutaj na wyspie. Naprawdę jest to ciekawy obiekt, jeszcze nigdy tak ogromnej farmy nie budowałem, także mi się wydaje, że również wam pokażę. Jeszcze przed startem filmu chciałbym wam powiedzieć, że losowo w montażu, podczas właśnie montowania tego filmu, ukryłem tutaj w napisach, gdzieś tam po rogach i tak dalej, w trakcie trwania całego filmu trzy kody, które możecie sobie wpisywać właśnie na czacie pod komendą ukośnik voucher i tutaj właśnie wpisujecie ten kod. No i to są tam właśnie jakieś różne klucze, także również oglądajcie uważnie ten film, jeżeli chcecie jakieś tam klucze zgarnąć. A więc uwaga, przechodzę do omówienia tej oto ogromnej kaktusiarki. Jeszcze raz wam pokażę z lotu ptaka, jak ona wygląda i jak ogromny jest to obiekt. Ja wiem, że są większe kaktusiarki na tym serwerze, ale jestem zadowolony, szczerze, jestem naprawdę zadowolony z tego, co tutaj nam się udało zbudować. Ale dobra, po kolei może wam wszystko pokażę też, ewentualnie jak nie wiecie, jak taką farmę zbudować, no to właśnie będziecie mogli się nauczyć między innymi z tego filmu. Zacznijmy od tego, że jest tutaj użyty kobl. Ja wiem, że piasek na tym trybie, ogólnie na tym serwerze nie spada. Ale żeby uniknąć takich sytuacji, że nie daj Boże jakiś bug będzie, coś się zepsuje na serwerze, co jest jak najbardziej mi się wydaje nawet czasami możliwe, to żeby to wszystko mi po prostu nie poleciało, bo naprawdę by było słabo. Także żeby było bezpiecznie, na pewno jest użyty kobel. Po pierwsze, oczywiście zaczęliśmy od tego najniższego piętra, zrobiliśmy je 21 kwietnia, a później coraz wyżej, coraz wyżej, dzisiaj jest 30. No i jak widzicie, już prawie piąte piętro, czyli chyba ostatnie jak na razie jest skończone. To jest cała powierzchnia 100 na 100 wypełniona. Tutaj jest 100 kratek w tę stronę, w tę stronę również 100 kratek, czyli właśnie początkowy rozmiar wyspy i to jest wypełnione aż 5 razy. Kaktus jest postawiony co czwartą kratkę, plus jeszcze odejmując te krawędzi, które są tutaj, mi się wydaje, że na pewno ponad 10 tysięcy kaktusów tutaj jest. I teraz tak, z rzeczy, które jeszcze są do omówienia, to na pewno ten system wodny, ponieważ ten system wodny jest jednym, mi się wydaje, z prostszych, jakie można zrobić w kaktusiarce, ale mi się wydaje, że jest on całkiem skuteczny. Widziałem, że również ludzie czasami robią z czterech stron taki system wodny, że nie właśnie tylko z dwóch spływa woda, tylko właśnie z każdej strony. Ale mi się wydaje, że taki system również całkiem nieźle i całkiem skutecznie działa. Tutaj mamy właśnie główny spływ z jednej strony, główny spływ z drugiej strony i to właśnie wpada do takiego kanalika zbiorczego, który też początkowo był jakby na jednej wysokości, a później właśnie, żeby te itemy gdzieś się tam po drodze nie zatrzymywały, to stwierdziłem, że właśnie zrobimy to w ten sposób, czyli że sobie tutaj to stopniowo spada na dół, no i dopiero tutaj właśnie mamy nasze hopery. Tutaj również jak widzicie pod spodem mamy zbity lód, żeby te itemki sobie szybciej leciały, no i właściwie już sobie zacząłem tak naprawdę się bawić dekoracjami, żeby to właśnie jakoś lepiej wyglądało niż po prostu sam cobble. Dlatego stwierdziłem, że kupię jakiś pryzmaryn, jakieś sea lanterny, jakoś właśnie sobie to tutaj poukładałem, no i przynajmniej jakoś to teraz wygląda. Jak widzicie, dropu jest naprawdę całkiem sporo i to tylko stąd, zobaczcie, ile leci tylko z jednej strony tych kaktusów i wpada tutaj do hopperów. Czasami jest tak, że te hoppery nawet nie wyrabiają z przepustowością, No bo jak widzicie, naprawdę leci tego sporo. To się jeszcze oczywiście stakuje po drodze, bo jest taki plugin na serwerze, że to się właśnie wszystko stakuje, ale i tak naprawdę moim zdaniem zbiory są zacne. No i właśnie hopery, teraz tutaj jeszcze takie trzy przejścia techniczne porobiłem, bo jako że to jest na szerokości całej wyspy, to żeby się dało na właśnie niższe poziomy przelatywać, to takie oto właśnie, jak widzicie, przejścia techniczne porobiłem. No i właśnie z dołu tak to wygląda, mamy takie właśnie sea lanterny, tutaj użyłem takiego szkła, żeby to było wszystko widoczne. No i skrzynek jest jak na razie tyle, tutaj moja informacja. Ogólnie ja ten lód zbierałem z 15 minut temu. Albo nawet 10, dosłownie przed tym, jak odpaliłem nagrywanie, dlatego już i tak całkiem sporo się tego zebrało tutaj. No i oczywiście mój Sellwandzik też będę sobie musiał za chwilę prawdopodobnie drugiego Sellwanda kupić, ponieważ jak widzicie, ten Sellwand już dosłownie mi się kończy, za chwilę już go nie będzie, dlatego że to było tylko na 100 użyć, bo to był Sellwand kupiony za monety. Dlatego już sobie za chwileczkę kupię nowego. Dobra, ten już ma jedno użycie, to już go mi się wydaje wywalę. Wchodzimy sobie w sklep, chyba że może na rynku ktoś wystawia. Tutaj mamy za 300 tysięcy taki na 1000 użyć. Wiecie co? Mi się wydaje, że ja bym sobie to wziął, ponieważ 300 tysięcy przy takich zarobkach z tej farmy to naprawdę nie jest dużo. Chowam sobie to tutaj i naprawdę spoko. No i dobra, i teraz w sumie jeszcze z rzeczy, które są ważne do pokazania, to taka jedna malutka budowla, która jest dosłownie w samym środku farmy, ponieważ chciałem, żeby to również jakoś wyglądało i żeby to nie miało funkcji tylko czysto ekonomicznej, tylko właśnie jeszcze jakąś taką dekoracyjną. Z tej racji niedawno zbudowałem takie coś w środku wyspy i teraz ogólnie może to wyglądać dziwnie. W środku kaktusów jest dosłownie kawałek piętra wyciętego. W tym miejscu, jak widzicie, tutaj nawet chyba jednego kaktusa nie ma, dlatego że tutaj blok został postawiony, za chwileczkę będę to musiał poprawić. Tak samo tutaj widzę, no malutkie niedopatrzenie, ale mi się wydaje, że po odcinku sobie już to poprawię. No i ogólnie co to jest, się zapytacie. Wchodzimy sobie teraz na Home Centrum, sobie ustawiłem takiego właśnie home'a, takiego warpa i jak widzicie, jestem w środku tej budowli. Zamiar był taki, żeby to było takie malutkie centrum dowodzenia tej kaktusiarki w samym środku, jakby najważniejsze pomieszczenie, plus fajne miejsce na AFK, żeby właśnie te kaktusy się tutaj wczytywały, rozwalały i spływały sobie tam bezpośrednio na dół do tego systemu. Ogólnie nad samym pomieszczeniem jakoś się tak za bardzo nie staraliśmy, ja ogólnie byłem pomysłodawcą wstawienia tego pomieszczenia w środku kaktusiarki. Mi się wydaje, że i tak wyszło to całkiem fajnie. Z zewnątrz również fajnie to działa, dlatego że jeżeli wyjdziemy sobie tutaj, jak widzicie, to ogólnie te wszystkie kaktusy, które nawet z górnych pięter spadają, to one jakby się nie zatrzymują, dlatego że jest w taki sposób wylana woda, żeby one po prostu płynęły dalej i spadały sobie tutaj. No i jak widzicie, tak prezentuje się ta cała kaktusiarka. Naprawdę moim zdaniem fajna sprawa. Jeszcze prosiłbym was w ogóle może o wejście na naszą wyspę i z wizyt Ryba Venryba i zostawienie oceny 5 najlepiej by było. Ogólnie to ocencie na tyle, ile wam się podoba oczywiście to wszystko, ale byłoby mi bardzo miło, jeżeli byście zostawili najwyższą ocenę, ponieważ to jednak wtedy jakaś będzie motywacja może na dalszy rozwój wyspy. Nie wiem, czy coś jest nowego z rzeczy do pokazania, ale tutaj jeszcze takie mini studio. Nie wiem, czy wam to pokazywałem na jakimkolwiek odcinku, chyba wam to na live pokazywałem ostatnio, bo właśnie ogólnie jeżeli jeszcze jesteście zainteresowani samym procesem budowania na przykład tych kaktusiarek, tych wszystkich innych farm i tak dalej, to zapraszam was na streamie, ponieważ ja na odcinkach zazwyczaj omawiam rzeczy, a nie stricte buduję, a właśnie na live'ach zajmujemy się budową, także zapraszam was albo na live, albo na zapisy. Tutaj takie malutkie studio do wywiadów z administracją. Na poprzedniej edycji było takie obszerne, ogromne studio, takie robiące wrażenie i możliwe, że takie się również pojawi, ale takie studio również na uboczu tego centrum handlowego, bo to w ogóle będzie takie centrum handlowe, z taką właśnie mozaiką tutaj na ścianie, przy użyciu tych szyb, Mi się wydaje, że również jest całkiem fajne. Nowości już żadnych nie ma do pokazania, także standardowo mi się wydaje, że na każdym odcinku będę jakieś skrzynki losował. Tymczasem lecę właśnie ze skrzynią magiczną. Dwie sobie mi się wydaje otworzę dzisiaj. Pierwsza skrzynia magiczna, zobaczymy, co tutaj wleci. Również otwieram tę skrzynię, dlatego że może polecić skup i to jest taki nowy itemek, który ostatnio został dodany. I wtedy nie trzeba by było tego całego systemu zbiorczego robić przy kaktusiarce. Niech coś dobrego wleci, no bo 10 tysięcy to ja za bardzo nie chcę. Beacon? No dobra, no lepszy beacon niż 10 tysięcy, ale wiecie, beacona to ja sobie mogę w każdej chwili kupić. Czy otwieramy epicki klucz? Otwieramy, mi się wydaje. A co, naprawdę nie ma co zwlekać, mi się wydaje. I tutaj z tej skrzyni jest właśnie do wydropienia ten skup. Fragmenty mnożników, mega fajne sprawy. Dajcie mi coś dobrego. To musi coś fajnego polecieć. I przypominam, że wy również takie skrzynki możecie otworzyć, jak sobie wpiszecie ten kod, który gdzieś tam się pojawił. 50 tysięcy gemów, co za masakra. No ale dobra, przynajmniej coś tam, jakiś hajs. Jeszcze z nowszych rzeczy, które mógłbym wam pokazać na serwerze, jeżeli jeszcze o tym nie wiedzieliście, no to bar, tutaj z takim oto pięknym barmanem tutaj. No i mamy takie customowe jedzenie wgrane, czyli na przykład właśnie napój winogronowy, jakieś mleko, jakiś czarny napój, cola na przykład, ale również jedzenie, podwójny cheeseburger, zwykły cheeseburger. Ja sobie na przykład wezmę w tym momencie taką kolę i zobaczycie, jak to wygląda, nawet jest animacja, bo to jest w ogóle teksturpak autorski na tym serwerze, no i jak widzicie, piękna sprawa, świetna Coca-Cola i naprawdę fajnie. Dobra, no to co, ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że ktoś se znalazł te vouchery i se wpisał i może sobie coś fajnego otworzył. Możecie napisać, jak właśnie coś wam się udało trafić. Poza tym zapraszam was za kilka dni na odcinek z prawdziwego życia, bo jutro nagram, a zmontuję sobie kiedyś tam, ponieważ to jest odcinek na zapas, ponieważ teraz będzie malutka przerwa na kanale, ale jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie i cześć.